Cześć, tu Artur Owczarek. W tej części opowiem Ci o tym, czego będziesz potrzebował, żeby zacząć swoją przygodę z JPA. Pierwszą rzeczą, którą musisz mieć na swoim komputerze, jest samo JDK. Potrzebujesz po prostu narzędzi do kompilacji i uruchomienia programów napisanych w języku Java. Aby upewnić się, że masz poprawnie zainstalowaną Javę, w jakimś dowolnym terminalu, w zależności od systemu operacyjnego, z którego korzystasz, wpisz javac -version. Po naciśnięciu przycisku Enter powinna się pojawić wersja Java, jaką dysponujesz. Kolejnym ważnym narzędziem, którym koniecznie musisz dysponować, jest jakieś IDE. W naszym przypadku będziemy korzystali z Eclipse'a w wersji Enterprise, aczkolwiek możesz wykorzystać jakiekolwiek narzędzie, z którym czujesz się swobodnie. Aby ściągnąć sobie Eclipse'a, wchodzisz oczywiście na stronę eclipse.org. Tutaj po prawej masz przycisk Download. Wybierasz system operacyjny, pod którym będziesz programował. W moim przypadku jest to Linux. Przechodzisz do wersji dla deweloperów Enterprise. Wybierasz pożądaną architekturę. Ja akurat dysponuję architekturą 64-bitową. Wybierasz ją i klikasz, żeby pobrać Eclipse'a. No jak widzisz, Eclipse zaczyna się ściągać. Zaraz po instalacji jakiegoś IDE musisz zaopatrzyć się w jakąś bazę danych. W naszym przypadku będziemy korzystali z MySQL-a, no bo jest to baza darmowa, przynajmniej w takiej podstawowej wersji. Jest do niej dosyć takie przyjemne wsparcie, że jak zawiesisz się w jakimkolwiek momencie, to z łatwością znajdziesz na rozwiązanie swojego problemu. Dodatkowo doinstalujemy sobie takiego graficznego klienta o nazwie MySQL Workbench. Proces instalacji MySQL i MySQL Workbench może się różnić w zależności od systemu operacyjnego, z którego korzystasz. Jeśli masz Windowsa, w przeglądarce wpisujesz MySQL i tam gdzieś starasz się znaleźć jakieś pakiety instalacyjne. Jeśli masz tak jak ja zainstalowanego Linuxa, wchodzisz po prostu w centrum oprogramowania. Tutaj po prawej wpisujesz MySQL, zaznaczasz MySQL Server, wybierasz Install, po chwili podajesz swoje hasło, wybierasz Authenticate Serwer już nam się zainstalował, teraz instalujemy jeszcze Workbench. Install. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o samą instalację. Możemy kliknąć jeszcze na Workbencha i upewnić się, że na pewno się uruchamia. No jak widzimy, wszystko działa jak należy. Mając już zainstalowanego MySQL-a, do pełni szczęścia potrzebujemy drivera do tej właśnie bazy oraz samego providera i API JPA w postaci Hibernate'a. Aby ściągnąć sobie drivera do MySQL-a, w dowolnej wyszukiwarce wpisujemy MySQL Connector. Wchodzimy na pierwszą stronę. Tam wybieramy spośród dostępnych sterowników sterownik do JDBC. Klikamy na Download. Wybieramy platformę, rodzaj archiwum, który chcemy ściągnąć. Mamy dostępny albo jakiś tar, albo zip. To jest w zasadzie bez różnicy. No i nie chcemy się logować, bo powiedzmy nie mamy konta oraklowego, dlatego klikamy No thanks, just start my download. Po chwili widzimy, że MySQL zaczyna się ściągać. Mając już ściągnięty sterownik do MySQL-a, wchodzimy na stronę hibernate.org, gdzie spośród dostępnych opcji wybieramy Hibernate ORM, klikamy na More, no i wybieramy Download. Wybieramy akurat najnowszą dostępną wersję. W ciągu kilku sekund powinno zacząć się pobieranie. Mając już ściągniętego drivera do MySQL-a i Hibernate'a, musimy wypakować je w jakieś miejsce, na które będziemy wskazywali podczas tworzenia naszych projektów. W moim systemie operacyjnym paczki te ściągnęły się do folderu Downloads. Odpalamy MySQL-a i Hibernate'a. OK. Ja akurat w konfiguracji swojego systemu w folderze domowym mam taki folder soft, w którym wrzucam wszelkiego rodzaju oprogramowanie. Dlatego wypakuję tutaj MySQL Connectora, jak również samego Hibernate'a.
OK. Po pobraniu już wszystkich tych narzędzi i bibliotek jesteśmy gotowi do przejścia do kolejnego etapu, mianowicie konfiguracji naszej bazy danych, z której będziemy korzystali w trakcie implementowania naszych projektów.